Cześć! Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią jest książka Zielony i Nikt. Taka mroczna historia, która zaczyna się w ten sposób, ale kończy się w taki sposób. Jeśli jesteście ciekawi, jak wykorzystać tę książkę na zajęciach z dziećmi, prowadząc bajkoterapię, bajkoterapię, to zostańcie ze mną. Opowiem Wam, jak ja ją wykorzystałam, jakie tutaj są potencjalne wątki do rozszerzenia i pokażę Wam też środek tej książki. Ja nazywam się Marysia Maruszczyk i opowiadam bajki. Jestem też autorką kart do opowiadania, które znajdziecie na stronie Gruntowni. A dzisiaj opowiem Wam o Zielonym i Nikim. <laughs> Nie wiem do końca, jak to odmienić, ale tytuł jest Zielony i Nikt. Um, I um, ta, tą historię wykorzystałam do, do opowiedzenia czy do porozmawiania o tym, kto jest naszym przyjacielem i, um, i jak rozpoznać prawdziwego przyjaciela. Jak odróżnić, jak, czy jak rozpoznać to, że e, ktoś chce, chce się z nami przyjaźnić. Um, miałam taką pokusę, żeby wejść w temat, a kto jest naszym wrogiem albo kto jest wrogi wobec nas, ale się nie odważyłam, e, ponieważ zauważyłam, że temat o przyjaźni e, był bardzo wymagający dla dzieci, z którymi prowadziłam bajkoterapię i sam ten temat był dla nich nowy i taki e, trudny, żeby zweryfikować, jakby żeby nazwać, co to znaczy prawdziwy przyjaciel. Dlatego zatrzymała, zatrzymałam się na tym etapie, ale jeśli macie dzieci, które, mm, które prowadzicie zajęcia z dziećmi, które e, jakby szybko są w stanie zlokalizować, co to znaczy być, mieć przyjaciela i po czym rozpoznajemy, że ktoś jest przyjazny, to fajnie pokusić się o taki temat. Słuchajcie, a jak rozpoznać, że ktoś nie jest nam przyjazny, że ktoś jest nam wrogi, po czym to poznamy? I to jest świetny temat, który jakby już zapali, jakby zaktywizuje pewną jakby część naszego mózgu, naszej pamięci, naszej um, wyobraźni o tym, o tym, że są ludzie, którzy nie chcą dla nas dobrze, którzy ch- mogą potencjalnie nas krzywdzić. I oczywiście ten temat już może być na ten moment zamknięty i już koniec, w tym sensie, żeby porozmawiać tylko i wyłącznie o, o zagrożeniach, jakie płyną z, od innych, ale wiadomo, że jakby mm, na poziomie gdzieś e, niewypowiedzianym to ma chronić dzieci przed na przykład e, agresorami seksualnymi, e, przed pedofilami, przed, przed osobami, które chcą je zmanipulować, czy nadużyć, czy fałszywymi przyjaciółmi, więc to jest ogromny potencjał tej historii. Posłuchajcie, jak ja to zrobiłam.
A oczywiście <laughs> z, także zapytałam na początku dzieci, czy, czy mają jakichś swoich przyjaciół, czy mają jakieś swoje koleżanki, kolegów, kogoś, kogo znają, kogoś, kogo lubią. I to była nasza taka runda wprowadzająca w zajęcia, żeby trochę się osadzić na tu i teraz, że będziemy rozmawiać o rzeczach ważnych, istotnych i nie takich oczywistych, niecodziennych, żeby wyrwać ich trochę z takiego, z tej, z tej ich codzienności, żeby takie przywołać do bycia refleksyjnym. No i oczywiście zapytałam się, jak, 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 te, jak dzieci widzą tą okładkę, o czym może być ta historia. I wiecie co, to było niesamowite, dlatego że żadne dziecko nie powiedziało, że to jest studnia. Pojawiły się tematy <laughs> związane, że to jest kubek, że to jest rolka papieru toaletowego, że to jest um, jakiś kamień, że to są ręce. Jakoś e, ciężko im było z, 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 zorientować się, że to są, że to jest studnia i są drzewa, ale to jest w ogóle bardzo fajne i to po prostu uwielbiam w pracy z dziećmi, że coś, co jest dla mnie oczywiste, naprawdę nie musi być oczywiste dla drugiego człowieka, więc jest to niesamowita przygoda. Więc właśnie dlatego też zachęcam Was do tego, żeby pytać się dzieci, co one myślą po tej okładce, o czym jest ta historia, o czym ona będzie opowiadać, um, dlaczego tak uważają. Um, no i tutaj na przykład kolejna strona wygląda w ten sposób. I tak samo zapytałam się dzieci, no dobra, okej, to, to już wiemy, że tam są jakieś różne, macie różne pomysły, a tu co to może być? No i też mówiło o tym, że to jest kreska, że to jest uśmiech. Jedno dziecko powiedziało, że to może być księżyc. No i okej, słuchajcie, to jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, co tam dalej jest. Książka, jak widzicie, też jest taka w takim dosyć dużym formacie, w miarę A cztery, więc fajnie, bo widać wszystkie ilustracje. Nie jest taka mikrusia, że nikt nic nie widzi. I to w bajkoterapii naprawdę pomaga. I właśnie dlatego też stworzyłam swoje karty w taki sposób, żeby dzieci oglądały tylko i wyłącznie ilustracje, a z tyłu był tekst dla nas, po to, żeby właśnie nie gimnastykować się z książkami w ten sposób. Także zerknijcie na stronę Gruntowni i zobaczcie. Yy, ogromnym minusem tej książki, takim czysto technicznym, jest to, że jest na śliskim papierze. Nie wiem, kto to wymyślił, ale słuchajcie, żeby to pokazać dzieciom, to trzeba naprawdę kombinować się z książką, żeby nie było odblasku, żeby one to widziały, co tutaj jest. Także nie wiem, to jest jakaś bardzo, to jest utrudniające naszą pracę, no ale jest. Um, więc jak widzicie, jest historia e, nikogo, który siedzi w, w studni i jedyne co widzi, to jest księżyc, który liczy. E, I patrzy na, na to, jak się zmienia. E, widzi też czasami mm, słońce, ale nie bezpośrednio, tylko widzi jego promienie, które padają przez drzwi. E, Boże, przez drzwi, co ja gadam, przez liście. <laughs> Nie wycinam tego, ale chodziło mi o, li- o liście. Aż pewnego ranka, gdy nikt jak co dzień czekał na wizytę złotych promieni, stała się rzecz niezwykła. W studziennym otworze pojawiła się czyjaś głowa, okolona wianuszkiem sterczących, rozczochranych, rudych włosów. I słuchajcie, ten tekst ja Wam przeczytam, bo to jest po prostu tak zabawne, że my po prostu płakaliśmy z dziećmi ze śmiechu, bo to jest śmieszne. Hej, rozległ się z góry cienki głosik. Hej, odpowiedział nikt, bo był grzeczny i uprzejmy. Ale echo, odezwał się znowu cienki głosik. Echo? Zdziwił się nikt. Hm. Jakieś dziwne echo ze znakiem zapytania? Zdumiał się głosik. To nie echo, to ja! Zawołał nikt, troszeczkę urażony. Ja? To znaczy kto? Nikt. Jak to nikt? Przecież słyszę, że ktoś tam jest. To ja, nikt. Mam na imię Nikt. Aha. No i słuchajcie, to oczywiście jest również zaczerpnięte z klasyki literatury, nie muszę chyba Wam tłumaczyć skąd. Ale jest to przezabawne, po prostu dzieciaki naprawdę pokładały się ze, ze śmiechu, po prostu takie zdziwienie, co to może być. I wiecie co? Ja tego nie przewidziałam zupełnie, ale dzieci na przykład później, podczas jak omawiałyśmy, omawialiśmy tą książkę, to mówiły o tym, że, um, że nikt był, mógł, mógłby zostać urażony, dlatego że jego imię było śmieszne dla, dla tego człowieka z, z góry studni. E, wiecie, coś, czego kiedy czytałam tą książkę, to w ogóle jakby nie wpadłam, że to jest jakiś wątek, który warto poruszyć, ale faktycznie jeśli ktoś ma na imię Nikt, a, albo ktoś śmieje się z naszego imienia, no to nie jest zdecydowanie przyjemne i to jest jakiś, e, wydaje mi się, że to jest fajny temat do poruszenia. Um, Jeśli mówimy o na przykład wyśmiewaniu się, czy patrzeniu na cechy zewnętrzne, które, które nam w jakiś sposób przeszkadzają albo które są jakieś niepokojące, dziwne, a dzieci przecież tak mają, że patrzą na drugiego człowieka i szczególnie te młodsze i mówią o gruby albo nie wiem, nie wiem, dziwny, czarny, cokolwiek, prawda? Więc myślę sobie, że to też jest fajny temat do poruszenia. No ale nic, słuchajcie, historia biegnie dalej tak, że ten oto człowiek pomaga temu wyjść ze studni, chociaż wcale to nie jest proste, dlatego że nikt nie do końca wyobraża sobie, jak będzie świat wyglądał poza jego studnią, więc, więc nie jest to też dla niego takie proste. No ale finalnie idzie, tam spotyka różne trudności, aż w końcu wychyla się i już jest ciemno, bo tak długo szedł z tej studni, że widzi las nocą.
I mówi, nie wiedziałem, że niebo jest takie ogromne, szepnął. Ze studni widać tylko kawałek nieba, a przecież jest go dużo, dużo więcej. I kiedy przychodzi dzień, to, e, to widzi dopiero świat w pełnej krasie tego, że wydawało mu się, że świat to jest całe, to, to, to studnia. Um, ale no właśnie przekonał się, że, że jest o wiele, wiele więcej. E, więc poznaje też imię tego drugiego człowieka, który nazywa się Zielony, więc w sumie wcale nie ma jakiegoś bardzo pospolitego imienia, więc Nikt i Zielony w sumie dobrze się dograli. Um, I tak się kończy ta historia, że oni się poznają. I już, i koniec. Ja podczas zajęć jakby skupiłam się właśnie na postaci Zielonego, czyli co to znaczy, że jest, ktoś jest przyjacielem, jak rozpoznać, że ktoś jest naszym prawdziwym przyjacielem, czy że ma, że jest przyjacielsko do nas nastawiony. I uwierzcie mi, że to było naprawdę jedne z trudniejszych zajęć, które poprowadziłam z tymi dziećmi, którymi, z którymi akurat prowadziłam te zajęcia, bo prowadzę z nimi zajęcia od roku praktycznie rzecz biorąc. Więc to było bardzo trudne, dlatego że ciężko im było powiedzieć, co to znaczy przyjaźń w ogóle, jak, jak, jak rozumiemy, że ktoś jest naszym przyjacielem, po czym to poznajemy. I uwierzcie mi, że na, przez naprawdę bardzo facylitowałam ten proces, żeby, żeby samemu oczywiście nie mówić o tym, co to znaczy dla mnie prawdziwa przyjaźń, tylko żeby to wyniknęło z ich strony, żeby to oni odpowiedzieli na to pytanie, więc to, co ja lubię, no to zadawać takie kontrowersyjne pytania, w tym sensie, no dobra, no to słuchajcie, czy myślisz, że, że myślicie, że przyjaźń, czy przyjaciel to jest taki, kiedy na przykład kiedy mówi nam nasze sekrety, to później chodzi i rozpowiada je do wszystkim. No i w, dzięki temu, że przedstawiam drugą stronę, no to dzieci mogą się do tego ustosunkować, no nie, no nie, tak, to, to przyjaźń tak nie wygląda, więc jak wygląda przyjaźń? I na tym się skupiliśmy i to było bardzo ciekawe zajęcie, zrobiliśmy w ogóle plakat um, przyjaciela i spisaliśmy wszystkie zachowania, które, bo to akurat są dzieci, akurat były dzieci starsze, powyżej, powyżej szóstego roku życia, znaczy nie, jedno młodsze, no ale też opowiadaliśmy o tym, a później spisaliśmy. Później zaprosiłam dzieci do tego, żeby narysowały taką, taką scenę, którą jakąś bardzo zapamiętały ze swoimi przyjaciółmi, co takiego jest fajnego i taka przyjemna rzecz, którą wspólnie robili. Ale też dzieci spontanicznie i myślę sobie, że to jest fajny nurt, jeśli mówimy o przyjacielu, to żeby zrobiły sobie swój portret przyjaciela, po czym oni poznają, że Ta konkretnie osoba to jest ich przyjaciel. No i pojawiły się fajne ich pomysły, na przykład, że przyjaciel to jest ktoś, kto nam pomaga, ale my jednocześnie przyjmujemy tą pomoc, nie odrzucamy jej, a jednocześnie możemy powiedzieć nie swojemu przyjacielowi, że to jest w porządku, że możemy mu odmówić e, jakiejś rzeczy, które są dla nas nie w porządku. Więc wiecie, to, to jest, to jest i to wypłynęło od dzieci, więc wydaje mi się, że to jest bardzo fajny wątek do poruszenia jakiejś asertywności, e, że z najbliższym nie musimy się na wszystko zgadzać osobom najbliższym, że jeśli to jest prawdziwa przyjaźń, no to też e, powinna zrozumieć odmowę, że czegoś nie chcemy zrobić, bo na przykład coś jest dla nas nieprzyjemne. I oczywiście to jest świetny temat dla nastolatków, który mógłby się przerodzić w, no, w jakąś edukację seksualną, ale albo o relacji, prawda, że na przykład są przyjaciele, którzy wymagają od nas rzeczy, które są dla nas, nie wiem, na przykład nieuczciwe, tak, żeby na przykład kogoś obrazić albo kogoś, nie wiem, nagrać. Więc jakby tutaj naprawdę jest całe pole do tego, żeby porozmawiać nie tylko o takich intymnych relacjach, ale też w ogóle relacjach przyjacielskich, że, mm, że mamy prawo się różnić, mamy prawo mówić sobie nie i niektóre rzeczy nie musimy robić tylko dlatego, że ktoś jest naszym przyjacielem. I to jest jakby bardzo ważny temat. Um, ale wiecie, no ta historia, ta książka jest tak metaforyczna, że myślę sobie, że same już widzicie, ile różnych wątków możecie poruszyć. Bo jeśli będziecie pracować z dziećmi młodszymi, no to można ją potraktować zupełnie edukacyjnie, nie psychoedukacyjnie, ale nie wiem, o lesie, o tym, jak niebo, jak niebo się zmienia, o tym, że są fazy księżyca, o tym, że możemy mieć jakiś fragment tylko patrzenia na rzeczywistość i tutaj dla mnie się otwiera cały pomysł na to, żeby zrobić lunety, którymi obserwujemy jakąś część rzeczywistości, na przykład później je rysujemy, co zaobserwowaliśmy i możemy zobaczyć, jak różnie widzimy świat, jak różnie interpretujemy to, co widzimy, poprzez te właśnie lunety, które by symbolizowały tą studnię. To też jest temat dla nastolatków według mnie później, właśnie tego, jak postrzegamy rzeczywistość, że jedni widzą szczegóły, inni widzą ogół, i jak to się ma, jak, jak możemy się porozumieć między sobą, widząc tak różnie ten świat, że można założyć, że każdy z nas siedzi trochę w swojej własnej studni i patrzy przez swoje własne oczy, więc, yy, więc nie wiemy do końca, co widzi i jak interpretuje rzeczywistość druga osoba, więc jakby to jest cała przestrzeń do tego. Myślę sobie, że przestrzeń do już ze starszymi dziećmi, um, takimi trzynaście plus um, i dorosłymi, no to jest porozmawianie o studni w ogóle, o tym, kiedy czasami czujemy się w studni, że czasami czujemy się samotni i, i właśnie, czy to jest do, czy dobrze się tam czujemy, czy komfortowo, jak, jak, jak to rozróżnić na przykład, kiedy samotność nam jest potrzebna, kiedy nas w jakiś sposób więzi. Więc, więc to też jest taki temat duży i metaforyczny, ale wydaje mi się, że bardzo istotny i taki rozwijający też refleksyjność i nasze postrzeganie rzeczywistości. Także ogólnie rzecz biorąc bardzo polecam tę historię. Myślę, że to w takim, w takiej ocenie bajkoterapeutycznej to też jest taka wysoka dziesiątka, bo tekst jest krótki, ilustracje jakby odwzorowują historię i jakby samo to już wprowadza pewien klimat i, i tutaj właśnie nie powiedziałam autora, ale tekst to jest Małgorzata Strzałkowska, a ilustracje zaraz Wam sprawdzę. Piotr Fąfrowicz. Więc też takie no, trochę dziwne, niepokojące, ale to jest dobrze, bo to wprowadza jakiś taki moment na to, żeby pobudzić refleksję, że nie wszystko jest takie standardowe i mechaniczne, tylko niektóre rzeczy wybijają nas z rytmu i to jest bardzo, bardzo dobrze. W dramie, gdybym prowadziła dramę, to bym powiedziała, że to jest taka demechanizacja ciała. To można powiedzieć, że takie ilustracje są trochę demechanizacją naszych myśli, w tym sensie, że musimy wyjść z jakiegoś standardu, musimy trochę zobaczyć coś innego, więc bardzo fajnie, ja lubię takie ilustracje. I też właśnie ilustracje o złości w, w gruntowni w moim sklepie też są takie metaforyczne. Agata Wojakowska zrobiła niesamowitą pracę. I też jest taka trochę dziwna, oniryczna, ale ja właśnie takie lubię. E, Także jak widzicie, ile macie potencjał, potencjalnych tematów do rozwinięcia w tej jednej książce. Także bardzo, bardzo, bardzo gorąco polecam. Do pracy z, i z małymi, i z większymi, i z dorosłymi także. Także powodzenia, dajcie znać, jak Wam poszło i czy skorzystaliście z tej opowieści. No i już tradycyjnie robię zapowiedź. Kolejna książka, którą chcę Wam pokazać, to jest taka książka, którą właśnie odkryłam prowadząc bajkoterapię, bo tutaj Bogusia z Arki mi ją poleciła, że dostali taką książkę i widziałam, że ona istnieje, ale jakoś nie byłam do końca przekonana, czy to jest fajna rzecz. I słuchajcie, dobrze, że to powiedziała, bo Wielka Księga Emocji to jest naprawdę genialna książka, ale o tym, jak ja ją widzę i dlaczego uważam, że jest genialna, dowiecie się w następnym odcinku. Także zapraszam Was do tego, żeby obserwować, obserwować kanał, żeby wejść na fanpage'a, żeby komentować. Jeśli macie jakieś pytania, wątpliwości dotyczące bajkoterapii, no to jestem, pytajcie, to dla mnie też jest rozwojowe. Także dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.